Well, what shall we talk about? Hmm?
Welcome back, Commander.
Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed Wami kolejny odcinek z gry Command & Conquer Remastered. I mamy początek następnej misji. Z tego co wiem, ona nie jest jakoś specjalnie trudna, ale też nie jest łatwa. O ile to ta misja, o której myślę. Bo trzeba się po prostu dostać do bazy przeciwnika. Ale czy nam to się uda? Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie niszczymy wszystko jak leci. Ach, ta muza jest po prostu świetna. W Red Alercie również jest bardzo dobra. O, rakietowy, niedobrze. Dobra. Niech dojdzie ten ziomuś. No, to ciekawie się porobiło na moim kanale. Od momentu, kiedy powiedziałem wam, widzom, co myślę, co odczuwam, nagle trochę subskrypcji odpadło. Odeszliście, brawo! No. Mam nadzieję, że zostaną tylko te osoby, które chcą, które będą szczerze wspierać mój kanał, mnie, moją twórczość. Dobra. Idziemy dalej tutaj. Wiem, że chyba będą mieli na północy, na północnym wschodzie bazę, ale nie jestem pewny. O! Jeszcze jakiś transport wezwali. No to gnidy. Nie dają za wygraną. Wolę misje takie typowe, gdzie się buduje bazę, broni i wjeżdża im na chatę, jak to się mówi. Ale no cóż, tego typu misje jak ta też muszą być.
Jednakże GDI troszkę łatwiej się gra w porównaniu do Nodu, bo Nod to bardziej takie ma zagrywki taktyczne, partyzanckie, a GDI typowo siłowe, bo nie mają ciężkie sprzęty i tak dalej. Co tu się kryje, skoro jest Tiberium? Ciekawe, czy będę musiał wracać. Jednak nie mieli na północnym wschodzie bazy. Mogą mieć, no właśnie, na północnym zachodzie. Trzeba będzie chyba naokoło pojechać. No i tutaj, nie ukrywam, misje będą coraz dłuższe. Nie wszystkie zawsze coraz trudniejsze, ale jednak jest skrzynia. O, wymędy. Trzeba będzie jednak taki kawał iść z powrotem. No kto wiedział, że tędy nie przyjdziemy, bo jest rzeka. Trochę nam dobili tutaj sprzęt jeżdżący. Najbardziej niebezpieczni są żołnierze rakietowi. No ewentualnie z granatami też kolesie, bo wtedy jak przywalą, no to armia piechoty idzie out. Dobra, ale jak my weźmiemy tą skrzynię, to będziemy musieli uciec. O, ziomal, żołnierz. To z tyłu piechota coś wolno idzie. Atakować ich. To rozkaz. W krzaczorach się czają. Normalnie jak bandyci. No Nod poniekąd. Może nie tyle jest bandycką armią, co taką typowo terrorystyczną. Tędy przyjdziemy, czy znowu będziemy musieli naokoło gdzieś gibać?
Przekonamy się. Uuu, rakietowi. Mój pojazd zaraz padnie. No cóż, straty raczej muszą być. Nikt nie mówił, że nie będzie. Ważne, żeby misję przejść. No chodź tu. Dobra, teraz tego. O! Pojazd. No proszę. Tak, dobrze idzie. Ole was tu jest. Uwaga, teraz najważniejszy moment. Za chwil kilka będzie. Uuu, się was tam naprodukowało. Uuu, czołg jeszcze. Tylko żeby mi ich nie rozjechał.
Unit lost.
Dobra, teraz czołg. Szybko rozwalać ich. No i budynek nodu. Ten. Najgorszy.
Reinforcements have arrived.
Przyszły mi gdzieś posiłki. Albo im.
Mission accomplished.
No i misja wykonana.
War-torn Bialystok, once a happy farming town for peace-loving peasants, today a slaughterhouse.
O, Białystok, Polska.
Yet one more casualty in the insane GDI assault against mankind. Yet another in a series of villages wiped off the earth by the Global Defense Initiative and its misguided leader, General Mark Sheppard. And what crime did Bialystok commit to warrant such carnage? Sources indicate that GDI terrorists were convinced that this simple hamlet was involved in the manufacture and shipping of Tiberium. When will this madness end? Only when General Sheppard and his vision of one world order is stopped. This is Greg Burdett, Bialystok.
Cut. Excellent. Now, do it again in French and German. I want 300 copies made and sent to every TV station in Europe. We have the satellite for another 10 minutes. Is that camera still running?
Misja wyboru, oczywiście, standardowo. Jak widać, Polska to była, więc wykonywaliśmy misję w Polsce i teraz kolejny wybór. Niemcy, albo tutaj te państwo. Czechy chyba, a to jest... Czy Słowacja i Czechy? Nieważne. Dobra. Weźmiemy sobie może to. Niemcy.
It's a lie, all of it. GDI wouldn't slaughter children.
Was Bialystok a Tiberium Center?
Isn't this another incident of GDI reacting to incorrect information?
Any comment?
Should GDI funding be cut?
Nod forces severely damaged GDI base in your area. Critical shortage of weapons and manpower. Find GDI base and return it to operational status.
Okej, mamy kolejną misję, ale nią już się zajmiemy w następnym odcinku. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!